Towarzystwo Ochrony Praw i Godności Dziecka Wyspa od dwudziestu lat współpracuje z ukraińską fortecą. Grudniowa wizyta gości z Tarnopola była okazją do podsumowań.
Było mnóstwo spotkań, gdzie przyjeżdżali studenci, przyjeżdżała młodzież na spotkania międzynarodowe, które były w lipcu, później spotkania studentów, którzy pomagali nam w prowadzeniu warsztatów, mieli swoje praktyki w szkołach tutaj u nas w Chorzowie i w Katowicach. No a te spotkanie to jest właśnie takie spotkanie podsumowujące cały rok. No i też zamierzamy zaplanować następny rok, który mamy nadzieję, że też będzie owocny i, i wiele się będzie działo w, w naszej współpracy.
Czyli uda się podtrzymywać tą dobrą tradycję współdziałania między Tarnopolem a Chorzowem, miastami partnerskimi.
No tak, my bardzo chcemy, żeby to dalej funkcjonowało, pomimo że wiele się niestety zmieniło w tym roku i wiele przykrych wydarzeń było. Natomiast nadal chcemy działać, nadal chcemy współpracować i my chcemy jako Wyspa z Fortecą współpracować, Forteca chce z nami współpracować, więc tutaj mamy nadzieję, że nic na tej linii się nie zmieni. Do tego miasta partnerskie Chorzów, Tarnopol, więc mam nadzieję, że, że wszystko pójdzie dobrze i, i Bozia da, że będziemy mogli dalej współpracować.
Tak, taki wyjazd to jest dlatego, żeby podsumować nasze działania w ciągu tego całego roku i żeby zaplanować na następny rok nowe programy, nowe jakieś wymiany. Na przykład każdego roku mamy około dziesięć do dwunastu takich programów z wyspą, a może planujemy tak, żeby jakoś więcej pracować, bo ta współpraca to jest bardzo dużo dla nas, dla naszych miast. Przecież Wyspa i Forteca stworzyła współpracę między miastami Chorzów a Tarnopol i teraz to Chorzów Tarnopol są bracia bliźnięta miasta, bliźnięcy miasta i dlatego ta współpraca jest bardzo ważna, ważna dla miast, ważna dla ludzi, których tutaj spotykamy, dla dzieci, do których przyjeżdżamy, pomagamy wyspie z nimi sprowadzić czas, ferie, święta, różne imprezy. No i po prostu bardzo, bardzo była taka tragedią w tym roku śmierć pana Stefana, ale właśnie teraz jeszcze bardziej musimy dla niego, w jego pamięć jeszcze bardziej się starać i po prostu nie dać, żeby to wszystko zginęło, a na odwrót zrobić tak, żeby było coraz więcej różnych programów i projektów.
Jesteście tutaj po raz kolejny. Co będzie się działo w czasie tego pobytu? Co będziecie tutaj robić?
Ми приїжджаємо сюди на волонтерських основах, ми завжди допомагаємо дітям, проводимо різноманітні проекти, програми, допомагаємо нашим народам, нашим дітям спілкуватися.
Przyjeżdżamy tutaj jako wolontariusze od organizacji Forteca i pomagamy tutaj wyspie właśnie pomagać gry z dziećmi, prowadzić jakieś imprezy.
Це для нас найголовніше. І тому ми сюди приїжджаємо в першу чергу з метою зблизитися з людьми, зблизитися з Європою, спілкування.
U nas zawsze jest grupa co najmniej dziesięć i więcej osób i my w, w naszej grupy zawsze pomagamy organizować różne projekty takich rodzajów w wyspie.
Сюди приїде ще, ще одна частина нашої групи, нас тут завжди буде багато, нам завжди приємно сюди приїжджати.
No i to jest bardzo ważne dla nas, bo to jest też wymiana kultury.
І спілкування, допомога – це головна наша мета.
Na pewno w czasie tego pobytu też będzie czas na jakiś odpoczynek, na jakiś program taki dodatkowy. Słyszałam, że będziecie zwiedzać coś tutaj w czasie tego pobytu.
Tak, tak, mamy w planach, żeby no po pierwsze pozwiedzać Chorzów, bo jest bardzo ładne miasto. Chcemy pójść do Parku Śląskiego, bo jest bardzo duży, ładny park i to jest dla nas zawsze, na przykład ja już jestem nie pierwszy raz, ale zawsze uwielbiam pospacerować po Chorzowie, po, po Parku Śląskim. Też pojedziemy do Krakowa. Mamy, mamy w planach, żeby wyjechać sobie pozwiedzać Kraków, świetne miasto z wielką historią, wielkimi miejscami, żeby pozwiedzać. No i oczywiście też dla nas takie zakupy u was też bardzo taka fajna, fajna możliwość dla zakupów.
Nowy rok dwa tysiące czternasty na pewno będzie bardzo ważny, istotny dla Ukrainy. Czego wam życzyć i czego życzyć Fortecy na nowy rok?
В першу чергу побажати підтримки.
Memu zawsze potrzebna jest jakaś opora w kimś innym i właśnie to jest ważne, żeby była owocna współpraca, owocne działania, też takie polityczne, bo teraz wiadomo z, z Ukrainą, tam z Euromajdanem.
Підтримки, оскільки у нас насамперед в нашій країні дуже важка ситуація, і ми дуже хочемо політичної підтримки, підтримки від людей, співпраці, розуміння і подальшого розвитку.
W grudniu dzięki inicjatywie Wyspy i Chorzowskiego Magistratu odbyła się zbiórka kocy i śpiworów na rzecz protestujących na kijowskim Majdanie. Dary trafiły do potrzebujących.
Generalnie przyjęcie było bardzo dobre. Spotkałem się nawet z merem miasta Tarnopola, który podziękował nam, był bardzo wdzięczny i, i widać właśnie, że Ukraińcy spodziewają się naszej, naszej pomocy. Jest to dla nich ważne, że, że mają z naszej strony wsparcie.
A czy w jakiś sposób ta akcja zbiórki rzeczy na rzecz osób, które protestują na Majdanie, będzie jeszcze kontynuowana tutaj w Chorzowie?
Wydaje mi się, że tak. Na razie musimy czekać na rozwój wydarzeń, co się będzie działo w Kijowie, w Tarnopolu, czy taka pomoc będzie potrzebna. Jeżeli tak, to na pewno Wyspa i Urząd Miasta Chorzowa zorganizują kolejną taką zbiórkę.
To na pewno cieszy i krzepi, że ta pomoc nie trafiła w próżnię, rzeczywiście będzie wykorzystana i są ludzie dobrej woli, którzy chcą pomagać.
Tak, jeżeli chodzi o Polaków, widać, że Polacy interesują się tym, zbierają te wszystkie rzeczy dla Ukraińców, a Ukraińcy są bardzo wdzięczni, co zawiązuje też współpracę pomiędzy nami, bo wiedzą, że nie są, nie, nie są sami.